Sprawdźmy, kto zgarnia sobie skinka z poprzedniego odcinka. Bierzemy wszystkie komentarze, których mamy w tym momencie. 113. Za każdy jestem wam ogromnie, ogromnie wdzięczny. Przypominam o zmianie lokalizacji na YouTubie na USA, na Niemcy, na Austrię czy cokolwiek, bo to, że teraz wam się wyświetla mój film, to nie znaczy, że na przykład kolejny będzie się wyświetlał, albo czy na przykład za 3 godziny będzie się wyświetlał. Więc o to was proszę, a my wybierzmy sobie zwycięzcę z poprzedniego odcinka, którym zostaje Yuri. Gratulacje, stary. Jeżeli trading w opisie kanału masz, to skinka już dostałeś, a wy w dzisiejszym odcinku dozgarniecie kałaszek czerń z naklejką Blast TV Austin 2025 i jeżeli chcecie go zgarnąć, to zostawcie łapę w górę pod tym filmem, subskrypcję na moim kanale i komentarz z hasłem podanym podczas filmu. Dodatkowo koniecznie wpadajcie na Discorda, bo tam macie więcej informacji a propos live'ów na Kicku, które zaczynają się tak właściwie już jutro, i chociażby konkurs na kostkę. I oprócz tego również, jeżeli chcecie sobie coś tam wpłacić na CSGO Skinsa, to możecie sobie w tym właśnie miejscu wpisać kodzik genetyczny, daje wam on 10% bonusu do depozytu i 2 zł 10 groszy na start. Dodatkowo przy wpłacie skinami prezent do każdego doładowania i rozdawanie prezentów. Tutaj Deagle Print Stream, no kurwa, nagrywam ten odcinek o 18, a on zszedł o 17. No niestety, ale nadal macie swoją szansę na Gut Knife'a Brightwatera i to przy wpłacie 8,40. Im więcej wpłacicie, tym większe macie szansę na prezent, ale pamiętajcie, że wpłacę tylko i wyłącznie z głową i tylko i wyłącznie, jeżeli macie ukończone 18 lat. A teraz już przejdźmy do odcinka. Aktualnie trwa konkurs na tę oto kosę dla was i oprócz niej również kilka innych nagród pobocznych. I jeżeli chcecie ją zgarnąć, to wpadajcie na Discorda, spełnijcie kilka prostych zadań i za jakiś czas będziecie mogli się cieszyć nowym, fajnym skinkiem w waszym ekwipunku. W dzisiejszym odcinku mam 75 zł, postaram się z tego zrobić kosę i zaczynamy sobie z Howling Downem i Gigabułą 2 na 2. Obie skrzynki zboostowane. No do skrzynki Gigabuła dołączył do mnie do drużyny od razu Isamu. Co kurde jest dosyć mocne i miejmy nadzieję, że tutaj z Gigabuły Isamu również się też popisze, bo ja się popisałem z Howling Downa, a teraz bot Isamu nie chce się popisać ze skrzynki kurde Gigabuła. Dobra, wiecie co? Zróbmy sobie tym razem może dwie Gigabuły. Lewa strona i lecimy z tym. Ja czuję, że moje szczęście po prostu na Howling Downie już wyczerpałem. Zdobyliśmy jeden z lepszych przedmiotów, który możecie na luzie dostać na booście, więc zobaczmy. Pierwsze otwarcie, mamy kałaszka czerń. No niestety field tested. I drugie otwarcie, dawaj coś, Gigabuła. Gigabuła, no, coś tam dała. Coś tam dała, nie zrozumcie mnie źle, no ten Snack Attack, myślałem, że będzie wart 3 dyszki, ale 3 dyszki to on w ogóle przed update'em kosztował. A teraz po update'cie, jak wiecie, skiny różowych i czerwonych, ceny różowych i czerwonych skinów poszły dosyć mocno do góry, więc po prostu za cały nasz profit, o kurwa, Andrzej Wazon co tutaj hola sobie dropi. No i za cały nasz profit, wracając do tematu AWP i M4. Pierwsze otwarcie. Mamy AWP różową, spoko, dualitka, ona akurat do góry w cenie nie poszła. I zobaczmy jeszcze sobie M4. I tutaj Decimator.
Pięknie, well worn. Lepszy stan niż on i mamy z tego stówkę. Dobra, i o to właśnie chodzi. 190 zł mamy w tym momencie. I ja bym teraz zrobił nieco dłuższy case battle. Na przykład zróbmy sobie 5 neonów. 2 na 2, lewa strona. Z tych neonów widziałem na Discordzie, mi podsyłaliście. Swoją drogą, jeżeli nie ma was jeszcze na Discordzie, to ja nie wiem, co wy robicie ze swoim życiem. Ale kurde, mocne kałaszki wam spadały z tych neonów. Ja też chciałbym takiego dostać. No ten Glock to tak naprawdę niewiele mi zmienia, widzę go i tak. Tak myślę sobie, no spoko, nie? Jakby był u mnie, to też byłby spoko, ale i ten Glock, i ten Momentum to nie są dropy koniecznie, na które liczę. Tutaj też Kiss and Love też nie. I ostatnie dwa otwarcia. No i dwa momentum jeszcze dla nich, to jeszcze w lepszych stanach. No takie momentum to akurat bym przygarnął. I ostatnie otwarcie niestety kompletnie, kompletnie nic. Lecimy z tym jeszcze raz, jeżeli to nie wyjdzie, to zaczniemy się zastanawiać, co zrobiłem nie tak. I cyk, cyk. Tak jak mówię, wpadajcie mordeczki na Discorda, serio, będę wam ogromnie, ogromnie wdzięczny. A teraz momentum. Dobry stan? No nie, minimal wear. Swoją drogą well worn jakimś cudem jest droższy niż minimal wear. Nie mam pojęcia jak, ale skoro tak jest, to trzeba to po prostu uszanować. I ostatnie dwa neony. No mam wrażenie, że tamten case battle był nieco, nieco lepszy, jeśli chodzi o dropy. Ale może jeszcze ostatnia skrzynka coś zmieni. No i nie zmienia. Kompletnie nic nie zmienia. Dobra, wygrywamy to. 9 dych. Tylko znowu, no kurwa, no byliśmy w bardzo dobrej pozycji. A teraz jesteśmy w przeciętnej pozycji. Zróbmy sobie 4 plagi. 2 na 2 prawa strona. 45 zł nam zostanie, jeżeli to nie wyjdzie. Tutaj na takiego Hyper Beasta to nawet nie liczę. Ale wiem, że w plagu kryje się również mnóstwo innych ciekawych skinków. Takich jak chociażby ten zimny gradient, takich jak chociażby AWP, taki jak chociażby ten USP. No po prostu jest ich tutaj dużo. Jakiegoś z nich bym prosił. Drugie otwarcie. Niestety nic ciekawego. No i daj coś. Trzecie i czwarte. Pizda. Clear Polymer jeszcze dla nich. Sprzedawałem te gloki po złotówkę. Ostatnie otwarcie. Okej. Dobra. Tego się nie spodziewałem. Tego się nie spodziewałem i to jest bardzo dobry drop. Nadal nie jesteśmy w żadnym piku, ale jest to bardzo dobry drop. Dobra, teraz kminię, co z tym zrobić? Czy może podobijać do ludzi? Wbiłbym do tych shardów, tak szczerze, ale te shardy tutaj nie wystartują. Skoro jeszcze botów nie wziął, to na pewno tego case battle'a za szybko nie zacznie. Więc stwórzmy sobie coś własnego. Może w sumie właśnie kałaszki, albo wiecie co? Jeszcze lepiej. Zróbmy sobie, nie wiem, w sumie kałaszki, dobra, dobra, nie będę się aż tak podpalał, bo chciałem zrobić case battle'a za co najmniej stówę. Ale zróbmy sobie kałaszki, same kałaszki na buście. 2 na 2, mamy bota i samo on ma bota Rosso i zobaczmy. Kartel albo coś za ponad stówkę, no nie. Nie, nie, nie.
Pizda. Pizda, pizda, pizda straszna. Dobra, 110 zł. Z tych 110 zróbmy sobie Steampunka. Wastelanda i Gold Case'a. 2 na 2, jeszcze raz prawa strona. Na prawej stronie jakoś nie wiem, to jest na pewno personalne, nie jest nijak to przypisane, ale na prawej stronie mam wrażenie, że jakoś częściej przegrywam te case battle. Chociaż teraz fosfor 35, ładnie. Zobaczmy jeszcze Wastelanda. No Wastelandzik tutaj dla nich akurat bardzo ładnie. I ostatni, Gold Case. Pizda. No dobra. No i teraz zaczynają się schody. Bo mamy 43 zł. Do tokenów nam trochę braknie, punktów sobie mało wyfarmiliśmy. Tutaj w sumie mogę sprzedać wszystko oprócz tych dwóch skinków. No i co? No i mam 62 zł. Zróbmy jeszcze taką szybką wymiankę. No i 63 ostatecznie. Dobra, ja bym zrobił tak. C4, dwie sztuki, Ammo Case dwie sztuki, trzy sztuki Ultra i takie coś wystartował 2 na 2. Lewa strona. Zobaczymy no generalnie, czy ta moja, nie wiem jak to nawet nazwać, czy ta moja, kurwa, no wiecie, przesąd o jest słuszny czy niesłuszny. Botros, Sobota, Adrian i Bot Michael. Święta, święta trójca. Pierwsza C4 nic kompletnie nie oddała, druga oddaje i to dosyć mocno im, bo za 40. Ale my mamy jeszcze kilka skrzynek przed sobą. Osiris, dobrze. To jest ze skrzynki Breakout, więc to musiało być coś tam warte. Drugie otwarcie. No tutaj nieco gorzej. Ale nie masz tak dużej różnicy, to jest tylko złotówka różnicy. Ten case battle może się bardzo szybko obrócić na naszą korzyść albo niekorzyść. Dwie skrzynki do końca. No i właśnie o tym mówię. Ostatnie otwarcie, daj coś, lewa strona. Ja pierdolę, jeszcze Cortex dla nich. Dobra, wiecie co, w dzisiejszym odcinku to było na tyle. Nie próbuję dalej. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, widzimy się jutro. No i co, hasłem w dzisiejszym odcinku niech będzie na przykład jakim długopisem woleliście pisać, czy wolicie pisać niebieski, czy czarny, czy czerwony, czy zielony, czy różowy. Chuj w to, dajcie mi znać w komentarzach.